To jest teraz tak łatwe, prawda, ten kontakt telefoniczny, no głównie telefoniczny.
Obok mnie pani Teresa Rosati, witam panią bardzo serdecznie.
Witam serdecznie również.
Na prezentacji, na w sumie dziesięcioleciu, takim jubileuszu pani Doroty, tak, Goldpoint.
Jubileusz piękny, tak.
No i właśnie, jak panie się poznały?
Tak. Poznałyśmy się zupełnie niedawno. Ja myślę, że to było jakieś 5 lat temu, chyba w Juracie. Bardzo piękne miejsce. Pani Dorota podeszła do mnie, przywitała się i powiedziała bardzo miłe słowa pod moim adresem, o mojej w ogóle <laughs> działalności w modzie od dawna. I od tego momentu bardzo się polubiłyśmy. To jest kobieta niezwykle ciepła, serdeczna, miła, no i niezwykle utalentowana.
No właśnie, bo to pokazuje, że konkurencja może się przyjaźnić, prawda?
Tak, zdecydowanie tak. W naszym przypadku tak to wygląda. Wiadomo, że to, prawda, może nie zawsze tak jest, szczególnie w show biznesie, ale to jest dowód na to, że między projektantkami może być też taka szczególna więź, bo śmiało mogę powiedzieć, że ta przyjaźń jest prawdziwa i wzajemna i mamy wobec siebie takie ciepłe odczucia i życzenia serdeczne.
Ja też bym chciała poruszyć temat stylu Polek, bo pani ma ogromne doświadczenie w ubieraniu właśnie Polek, kobiet, które osiągnęły bardzo dużo w swoim życiu.
Tak. Mhm. Tak.
I jak takie zwykłe kobiety ubierają się, jak pani to ocenia w Polsce?
Ja myślę, że oczywiście nastąpił pewien proces wieloletni, nawet tak bym to określiła. I w tym momencie wspaniale warszawska, czy nie tylko warszawska, właściwie każdego miasta, czy małego miasteczka, małych miejscowości, ulica naprawdę wygląda świetnie na tle właśnie zagranicznych ulic, na różnych kulach świata i no mogę powiedzieć, że absolutnie nie jesteśmy w tyle pod tym względem. Może to się wiąże z taką szczególną cechą Polek, że potrafimy i zrobić, no dawne czasy nas do tego zmuszały, prawda, żeby kombinować, szczególnie te kobiety, które przywiązują dużą wagę do ubioru, dużą albo w ogóle jakąś tam, prawda, uwagę, co jest cechą bardzo cenną i fajną. To spowodowało, ale świetnie się prezentuje polska ulica.
Ja też bym chciała podpytać o to, czy dojrzałe kobiety według pani Są widoczne na tle społeczeństwa? Bo mi się wydaje, że w Polsce one się tak trochę odsuwają i są trochę takie przezroczyste może.
Tak. Tak, to bardzo cenne spostrzeżenie faktycznie. Ja bywając, prawda, często u córki w Stanach właśnie tego nie zauważam zupełnie, nie ma tej różnicy kompletnie. I myślę, że w Polsce była bardzo duża taka jak gdyby różnica między tymi kobietami dojrzałymi czy starszymi, ale to też bardzo się zmieniło w ostatnich latach i no jest coraz lepiej. Jest, można powiedzieć, dobrze.
Idziemy w dobrym kierunku może.
Idziemy w bardzo dobrym kierunku, żeby właśnie tego wieku nie podkreślać innym sposobem ubierania się, bo moda jest taka sama właściwie w tej chwili dla wszystkich. Każdy sobie z niej wybiera.
Nie ma wieku, prawda?
Nie ma wieku, absolutnie nie ma wieku i odmładza ta moda bardzo.
Też pani powiedziała, że odwiedza pani córkę w Stanach.
Tak.
No właśnie, dzieli was bardzo, bardzo dużo kilometrów.
Tak, to fakt, tak.
I
11, ponad 11 godzin lotu <laughs> samolotem.
no właśnie, czy ta relacja się osłabia, czy macie kontakt taki codziennie, na przykład telefoniczny przez internet?
Tak, oczywiście to jest teraz tak łatwe, prawda, ten kontakt telefoniczny, no głównie telefoniczny, rozmowy odbywają się codziennie, bo jest szereg tematów, które nas obie bardzo interesują, nie mówiąc już o takich bardzo przyziemnych i byłyśmy do tego przyzwyczajone, więc w ogóle nie odczuwam tej odległości. Wydaje mi się, że Weronika jest gdzieś w pobliżu i również ona, prawda?
Bo właśnie też widziałam ostatnio na pani Instagramie, że ostatnio odwiedziła Polskę, prawda?
Tak,
I była.
tak jest, dosłownie na krótki czas.
I razem świętowałyście, panie.
Tak, tak, to prawda, <laughs> zgadza się, tak. No niestety ze względu na inne obowiązki, zobowiązania jest to bardzo krótki pobyt.
Też bym chciała poruszyć taki przyjemny temat świąt, które już niedługo się zbliżają. Wszyscy już tak myślą o tych świętach.
No właśnie, tak, wszyscy myślą o świętach i ten nastrój świąteczny, jak widać, również tutaj jest u Dorotki i w wielu też witrynach, sklepach, domach nawet, co kiedyś było nie do pomyślenia za czasów mojej takiej młodości, bo to był dopiero no, zdecydowanie grudzień. To był czas na te dekoracje świąteczne, ale to jest bardzo miłe, bo to bardzo tak umila życie.
No i chciałabym... No właśnie, bo te święta są krótkie, a tak możemy sobie trochę przedłużyć, prawda?
Dokładnie, tak, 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 oczywiście.
I jak pani zamierza spędzić święta?
No właśnie rodzinnie, w gronie najbliższej rodziny, jak zawsze tradycyjnie.
Polecą państwo do Stanów, czy
No jeszcze nie chciałabym zdradzać się, <laughs> tak.
to My trzyma...
szczegółów. <laughs>
To w takim razie my trzymamy kciuki, żeby były właśnie rodzinne, żeby Państwo wszyscy odpoczęli i nabrali sił do dalszej pracy.
Tak, tak, bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i wzajemnie też życzę Państwu.
No i dużo zdrowia, bo to jest chyba najważniejsze. Dziękuję bardzo za rozmowę, było mi bardzo miło.
Dziękuję również. Mnie również dziękuję bardzo.